Cześć, siemanko guys, z tej strony January. Oczywiście, jak zauważyliście, w ostatnim czasie mój kanał zaczął się w jakiś tam sposób rozwijać, zaczęło przychodzić dużo osób. Jeżeli stream naprawdę był spoko, było sporo osób, no to średnia była no prawie około 7-8 osób. Na całym streamie przez 6 godzin. Niestety, koniec tego kanału, bo dostałem bana na YouTube, na transmisję na żywo, na streamy. Co zrobię z tym, nie wiem. Prawdopodobnie zrobię nowy kanał i będę tam streamował i będę zacząć od zera. Jeżeli się pojawi więcej, jeżeli pojawią się jakieś informacje odnośnie nowego kanału, w sensie no, nowego, na którym będę streamował, dam wam jeszcze jeden odcinek z linkiem do nowego kanału i tam będą po prostu streamy. Generalnie szkoda mi w sumie osób, które w jakiś tam sposób przyczyniły się do rozwoju tego kanału. Ale z drugiej strony, jak te subskrypcje, połowa to była fake subów z próbowania retransmitowania MMA 2. To wiecie. No, to tyle. No. Można podziękować śmiało panu Blaze'owi. No i to tyle. Streamy, nie wiem. Zobaczę, napiszę maila do YouTube. Jeszcze zobaczę. Jeżeli do jutra rana pojawi się odcinek, co dalej z tym kanałem, czy mogę prowadzić transmisję, czy nie. Możecie więc czekać na dalsze informacje. Dziękuję.